Dobry wieczór. Na pewno boli odpadnięcie po walce i po, wydaje mi się, dobrym meczu z naszej strony. Trzeba gratulować przeciwnikowi, bo też swoją pracą na ten awans zasłużył. Uważam, że mecz był bardzo wyrównany i taki, gdzie udało nam się to, co nie udało się innym zespołom od początku tego roku w tych meczach ligowych, po prostu sprowadzić znowu zespół Pogoni do pół sytuacji bramkowej, jaką mogli wykreować, szczególnie mówię tutaj o tych 90 minutach, to my mieliśmy tą najlepszą, znowu troszeczkę jak nie troszeczkę, tylko dwie bardzo dobre sytuacje. Erik Kirka raz uderzał, raz podawał, to wszystko dzieje się w doliczonym czasie. Myślę, że to można będzie coś, za czym będziemy najbardziej żałować, bo to jest moment taki, jak strzelasz bramkę, to raczej to ty jesteś zwycięski, ale trudno mojej drużynie czegoś zarzucić dzisiaj na tle takiego zespołu. Podjęli walkę, grali dobry mecz. Nie jestem zadowolony tylko ze zmian, z tych wyjść z ławki. Myślę, że z każdą zmianą, co prawda taką wymuszoną też niekiedy, bo musieliśmy zmieniać, no z każdą tą zmianą byliśmy troszeczkę jakby słabsi i to było też czuć w tej dogrywce, także tyle na wstępie.
Dobry wieczór. Dużo emocji i tak staram się coś mądrego powiedzieć. Był to niezwykle trudny mecz. Chyba sami widzieliście, jak ten mecz wyglądał. Spotkały się dwa bardzo zorganizowane zespoły, dwa zespoły bardzo taktyczne. Piast był do tego meczu bardzo dobrze przygotowany i dużymi, długimi momentami nie mogliśmy tego meczu sprowadzić do takiego meczu, jak lubimy. Dużo stałych fragmentów gry z jednej i z drugiej strony, dlatego ten mecz był przerywany, szarpany. Być może mógł się pewnie postronnemu kibicowi w pierwszej fazie nie podobać, ale dzisiaj najważniejsze było zwycięstwo i my to zwycięstwo osiągnęliśmy. Jestem niezwykle dumny z zespołu, z naszych liderów, którzy do końca wierzyli, bo to słowo jest bardzo ważne, wiara. Ja nawet przez moment nie zobaczyłem u swoich zawodników zwątpienia, nawet po tym, jak się mecz rozpoczął, gdzie nie mogliśmy w ten wejść mecz dobrze. Dlatego na bazie naszego dobrego przygotowania i naszej intensywności ja wiedziałem, że będziemy na pewno gotowi fizycznie ten mecz grać.
I jestem niezwykle dumny, że w zespole przez cały czas była wiara. Gole fenomenalne, indywidualna jakość Kulu, indywidualna jakość naszego kapitana Kamila, coś fenomenalnego. Jestem pełen podziwu dla tych dwóch zawodników, jestem pełen podziwu dla Cojocaru za jego fenomenalną interwencję, jestem pełen podziwu dla każdej formacji w moim zespole, dla zmienników, którzy weszli. Jestem dumny z jeszcze jednej rzeczy i o tym wam chcę teraz powiedzieć. Krzysiek Kamiński, fantastyczny członek zespołu, pewnie liczył, że dzisiaj zagra. Podjąłem inną decyzję. Wiem, że nie było mu łatwo pewnie to zaakceptować, ale rola drugiego bramkarza jest trudna. Krzysiek jest fantastycznym członkiem zespołu, to on cały czas pomaga nam, to cały czas pcha zespół do przodu i te dobre wyniki, które mamy, są też w bardzo dużym stopniu jego zasługą. To pokazuje, jak nasz zespół jest zbudowany, że każdy dla każdego będzie walczył i ja w moim zespole chcę takich zawodników, którzy oczywiście mają swoją jakość indywidualną, ale rozumieją też dobro zespołu. Niezwykle się cieszę z tego zwycięstwa. Zrobiliśmy kolejny krok w pucharze. My dalej mamy nasz unfinished business, dlatego następny krok przed nami i mówiłem wam o tej krętej drodze, która często prowadzi w piękne miejsca. Ja mam nadzieję, że ta nasza droga i to wszystko, co się dzieje wokół, zaprowadzi nas do fantastycznych, fantastycznych miejsc. Dziękuję.
Dziękuję.